Dzień dobry, Angelika Olejniczak. Co w ten weekend w gminie Osielsko? W sobotę drugiego lipca zapraszamy na festyn Radosne i Bezpieczne Wakacje. Czekamy na Was od jedenastej w Bydgoskim Centrum Targowo-Wystawienniczym z mnóstwem atrakcji i pokazów. Zobaczycie między innymi pokazy służb mundurowych, wystawę motoryzacyjną bydgoskich klasyków, naukę jazdy na rolkach i wiele innych. Dla najmłodszych dmuchańce i przejazdy kolejką. Porozmawiamy także o bezpieczeństwie podczas wakacji. Przyjdźcie całymi rodzinami. Wstęp oczywiście wolny.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
Również w sobotę zapraszamy na piknik konsultacyjny do Bożenkowa. Zostaną tam omówione Wasze sugestie co do sposobu zagospodarowania Bożenkowa dwa. Czekamy na Was od trzynastej na terenie Stanicy Harcerskiej w Bożenkowie.
Gmina Osielsko. w w w kropka osielsko kropka p l.
W niedzielę trzeciego lipca zapraszamy na tor speed rowerowy. Autojazda Mustang Żołędowo będzie miała trudne zadanie, bo będziemy gościć lidera tabeli Orła Gniezno. Wierzymy jednak, że nasz zespół pokaże się z jak najlepszej strony. Na mecz zapraszamy o godzinie czternastej. O szesnastej pojadą Żaki.